Dzień dobry, sobota czwarta dwadzieścia, pakuję samochód i zabieram Was na Methodfeeder, na łowisko komercyjne Jezierzyce, niedaleko Szczecina. Jest to bardzo fajne łowisko, często na nim bywałem w tamtym sezonie. No w tym sezonie to będzie mój pierwszy raz nad tą wodą i jestem ciekawy efektów, jakie będę miał nad tą wodą. Gdzie mi wpływasz w żyłkę?
Jedzie. Jest rybka. Od razu po rzucie. W pierwszej minucie. Elegancko. Jedzie, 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 jedzie. Teraz będzie walka o przetrwanie, żeby tu nikogo nie poplątać. I żeby jeszcze rybkę wyciągnąć. Daleko rzucone. Powiem ci, że te kije się gną jak opętane, nie? Tylko z jednej strony trochę żałuję, że mam te dwuskłady, no bo one dużo miejsca transportowego zajmują. No. Tak? Raczej tak. Masz rybę? Żartujesz chyba sobie. To jest moja ryba. Lecimy w, z, z dublem. Dubel to się nazywa, tak? Nie, ten trochę waży. To nie, nie będzie takie łatwe. Tylko nie wiem, czy w drugą wędkę ci nie wpłynę. Ty w moją wpłynąłeś już generalnie.
Nic z tym nie zrobię.
Idź, podejdź tutaj do mnie. O, tak ono. I daj, ja przejdę sobie tam, a ty przejdź tu. <laughs>
Tak, tu.
Ja wezmę większy. Chcesz mniejszy? Trzymaj. Spiął się? Trzymaj. O, trzymaj.
Ja sobie ten mobilniejszy wezmę. Dawaj, synek! Ja cały czas tego samego haczę. On odpływa, wiesz, zadowolony. No troszeczkę będzie problem z tym. Opa! Ty no, identyczny, identyczny jak wcześniej, nie? Mamy rybkę. O, ten taki fajny już. Opa. Sportowy, taki długi. Elegancko. Dobra, i do wody. Karaś. A mi się widzi, że karaś. A taki, no. Nie. Oszukał mnie.
Tak jak patrzyłem żył.
Nie. Chłopie, to gnie się jak opętana. Wiesz, ona może w tym momencie dużo błędów wybaczyć, nie? No bo ma dużo ugięcie jeszcze żyłka.
Dobra, ci go?
Jest co podebrać, jak podebrać, ale bardziej zdjęcie.
Daleko nie jest.
Nie jest daleko. To chyba największy dzisiaj. Chyba największy. Ładny, ładny. Co?
Nie mamy wagi, nie?
Nie.
Chuj widać, ale no, może być. Piękna rybka. Piękna rybka. No, teraz ładnie go widać. Picobello. Pewnie.
Piękny. Nie no, zdyszkę miał na pewno.
Opa, mamy rybkę. Idzie fajnie. Jakiś wściekły dzikus idzie. Myślałem, że trochę mniejszy jest. Wiesz co, tak z siódemak na pewno. Opa, taka rybka. Chcą Państwo zdjęcie czy coś?
Nie, nie. Ja mogę pomóc przy zdjęciu.
Wszystko jest w porządku już. To już nie pierwsza dzisiaj, także.
Czyli ładnie biorą?
To zależy. Tak, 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 tak.
Pan straszny, to tak nie łapie.
To kuzyn, także rodzina to wie pan. <laughs> Inaczej. Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Udało się? Petarda. Dostajesz dzisiaj w kitę ostro. To za wczoraj. To za wczoraj, że dostałem w kitę na, na szczupakach. Opa, malutka piłeczka.
Zostało nam zanęty na ostatni tak naprawdę podajnik. I już będziemy się zbierać pomału do domu. Przesiedzieliśmy cały dzień. Złapaliśmy około dwunastu karpi. Ja złapałem dwanaście karpi i dwa karasie. Kuzyn chyba trzy złapał. Największy około ponad dziesięć kilo. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mamy branko akurat jeszcze. A jeszcze słyszycie kamerkę GoPro, że już bateria pada. Także wszystko już dzisiaj powykończałem. Też jestem zmęczony, także już, już wystarczy na dzisiaj tego dobrego. Także bardzo dziękuję i na razie.